Przyjaciele, nie masz teraz prawdziwej przyjaźni na świecie. Ostatni znam jej przykład w ośmiańskim powiecie. Tam żył Mieszek, kum Leszka i kum Mieszka Leszek. Z tych co to, gdzie ty tam ja, co moje to twoje. Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzielili na dwoje. Słowem tacy przyjaciele, jakich w liczono niewiele, rzekłbyś dwój duch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni, raz w cieniu dąbrowy, kiedy gadali, łącząc swoje czułe mowy do kukań zozul i krakań gawronich, halić ryknęło raptem coś koło nich. Leżek na dąb, nóż po pniu skakać jak dzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce. Kumie! Kum już wylazł na wierzchołek. Ledwie mieszkowi był czas zmrużyć oczy, zbladnąć paść na twarz. A już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało, maca, jak trup leży, wącha. A z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu wnosi, że to nie poszczyk, i że już nieświeży. Więc mruknąwszy ze wzgardą odwraca się w knieje, bo niedźwiedź Litwin mięs nieświeżych nie je. Dopieroż mieszek odżył. – Było z tobą krucho, woła kum. mieszku Mieszku, życie nie zadrapał. Ale co on tak długo tam nad tobą sapał, jak gdyby coś miał powiadać na ucho? Powiedział mi, rzekł Mieszek, przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie.